I mamy komplet w maszynie, ruszyły. Oj, tam Zalabar z tyłu, na froncie Erudyt i Ornilia. Ornilia wysuwa się na prowadzenie, na drugiej pozycji Erudyt. Peleton prowadzi Albira, od pola Efel, Ornilia. Ornilia, Erudyt, Efel, Albira. Do czołówka gonitwy, dalej Dorian, Zalabar i Wictorius. Z przewagą Ornilia, a za nią galopuje Erudyt. Ornilia, Erudyt, ta para ma nieznaczną przewagę. Ale już coraz bliżej Albira, coraz bliżej Efel. Dalej za nimi Zalabar razem z Dorianem, no i już odpada Wictorius. Dość lekko Ornilia, na drugiej pozycji Erudyt. Ornilia, Erudyt. Na trzecim miejscu plasuje się Efel, na czwartej pozycji galopuje Albira. Ornilia, Ornilia, Fata na czele. Na drugim miejscu Erudyt w mocnym posyle Efel, Dorian, Zalabar, Albira i cały czas z tyłu w odstępie Wictorius. Są na prostej. Ucieka Ornilia Fata, przy wewnętrznej atakuje ją Zalabar. Zalabar, Zalabar polem Dorian, Dorian, Dorian i Zalabar. Dorian, Zalabar. Dorian z Zalabarem walczą o zwycięstwo. Dorian, Zalabar. Dorian, Zalabar z przewagą te dwa konie. Dorian i Zalabar. Dorian o pół długości przed Zalabarem i wygrywa w celowniku Dorian Zalabar, na trzecim miejscu Erudyt.